Ride with me. Don't gotta worry for the both of us. Put you in the driver's seat.
Witajcie w kolejnym odcinku serii Prawda nie mity. W tym odcinku dowiecie się więcej o ciągnikach Zetor sto jeden jedenaście i sto jeden czterdzieści pięć. Jak te ciągniki powstały oraz jaka jest pomiędzy nimi różnica, o tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału. Wbijajcie również na moje social media, Instagram, TikTok oraz X. Wszystko macie podane w opisie. A ja przechodzę do tematu tego odcinka.
Put you in the driver's seat. Don't gotta worry in the middle of
Ogólnie ciągniki marki Zetor sto jeden jedenaście i sto jeden czterdzieści pięć były produkowane w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, przy czym przeszły one gruntowny lifting w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, ale do tego dojdziemy oczywiście później. Wchodzą one wraz z całą serią Crystal, bo pierwszy model wprowadzono w sześćdziesiątym ósmym roku, a jest to model osiemdziesiąt jedenaście. Co swoją drogą już kiedyś wspominałem przy okazji pięćdziesiątego odcinka z Prawda nie mity o porównaniu Zetorów do Ursusów. Ponieważ te ciągniki serii Crystal Zetora były budowane na współpracy z Polską, co ciekawe, tak, dokładnie z fabryką Ursusa. Dzięki temu i w Polsce powstała ciężka seria Ursusów. A jaki silnik został wyposażony ten model? Otóż model sto jeden jedenaście i sto jeden czterdzieści pięć został wyposażony w silnik czterocylindrowy turbodoładowany o oznaczeniu Z osiemdziesiąt zero dwa o pojemności cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt dwa centymetrów sześciennych i mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Skrzynia biegów posiadała szesnaście biegów do przodu, osiem do tyłu, a to pozwalało rozpędzić traktor do dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Zapewne teraz zastanawiacie się, jaki jest typ oznaczeń tego modelu. Otóż pierwsze dwa lub trzy cyfry to oznaczają z reguły przybliżoną moc silnika, chociaż nie zawsze to się sprawdza, bo na przykład tak jak Wam wcześniej mówię, mamy model sto jeden, czyli mo-, powinien mieć potencjalnie sto jeden koni mechanicznych, a tu mieliśmy tylko dziewięćdziesiąt pięć, ale to wiadomo, to było takie przybliżone. No ale na przykład następna cyfra, czyli już czwarta w naszym przypadku, oznaczała, jeżeli mieliśmy numer jeden, to napęd na jedną oś, dwa traktor gąsienicowy, trzy sprężynowany kołowy traktor lub cztery napęd na obie osie. Zaś piąta cyfra oznaczała jeden traktor uniwersalny, dwa traktor kultywacyjny, trzy wąskotorowy traktor, cztery traktor dla ryżowisk, czyli taki do uprawy ryżu, pięć traktor z napędem przedniej osi, sześć półgąsienicowy traktor, siedem traktor dla terenów podgórskich i osiem traktor z kabiną ochronną. Ogólnie co ciekawe, ten typ oznaczeń Zetor wprowadził w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, po wprowadzeniu na rynek modelu trzydzieści jedenaście. Więc jak wynika z tej różnicy, model sto jeden jedenaście posiadał napęd tylko na jedną oś, zaś model sto jeden czterdzieści pięć był to traktor, który miał napęd na wszystkie cztery koła. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym przeprowadzono modernizację serii Crystal, która polegała na między innymi unowocześnieniu całej konstrukcji i również to objęło nasze dzi-, wspominane dzisiaj modele. Model sto jeden jedenaście i sto jeden czterdzieści pięć w ramach tej modernizacji dodatkowo otrzymały zupełnie inny silnik, mianowicie silnik Z osiemdziesiąt zero dwa myślnik sto trzydzieści cztery, a podobnie jak wcześniejszy silnik był to czterocylindrowy turbodoładowany silnik o pojemności cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt dwa centymetrów sześciennych, ale tutaj mamy zwiększoną moc po moc stu koni mechanicznych. Skrzynia biegów pozostała bez zmian. I tak jak wcześniej wspominałem, ten ciągniki zakończono ich produkcję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
Ride with me. Don't gotta worry for the both of us. Put you in the
A w tym filmie to już będzie wszystko. Ogromne podziękowania kieruję dla kanałów Wilku Agriculture oraz Kamiloss, którzy pozwolili mi na wykorzystanie swoich nagrań do tego filmu. Linki do ich kanałów i wykorzystanych nagrań zostawię w opisie tego filmu. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał. Propozycje kolejnych tematów na film możecie ciągle pisać w sekcji komentarzy. A ode mnie to tyle. Żegnam Was HexJef. Cześć.
Put you in the driver's seat. Don't gotta worry in the middle of.